Cześć, jeśli zastanawiacie się, jak nas wesprzeć w działaniach podcastowych, to zapraszamy Was serdecznie do zostania patronem na patronite kropka pl ukośnik UnitedVoice. Możecie nam również postawić kawę na suppi kropka pl ukośnik UnitedVoice. Przy okazji przypominamy o współpracy z chłopakami z RedDevils kropka pl i zapraszamy do odwiedzania ich profilu na Twitterze RedDevils podłoga P L. Oczywiście wszystkie te linki znajdziecie w opisie odcinka. Zapraszamy do odsłuchania i zostawienia komentarza.
Cześć! Witajcie w pierwszym w tym sezonie odcinku Szeptanek, czyli naszej serii, którą rozpoczęliśmy w poprzednim sezonie. Omawiamy w niej przede wszystkim newsy transferowe, ale także jakieś wydarzenia okołoklubowe. Razem ze mną jest Patryk. No i co? Mamy o czym porozmawiać chyba, prawda?
Tak, witam Cię, Olku, witam również Was, słuchacze, bardzo serdecznie. Jest to na pewno jakaś miła odmiana, bo nie jesteśmy przyzwyczajeni raczej do tego, że aż tyle poważnych rzeczy dzieje się na tak wczesnym etapie okienka transferowego w Manchesterze United, bo wiemy, że akurat co do plotek i ich po prostu natłoku można się było przyzwyczaić, tak do już tak poważnych i zaawansowanych ruchów nie. A więc omówmy sobie to, bo naprawdę jest o czym rozmawiać.
Chyba zacznę od tematu mm, trochę pobocznego, ale jednak kolejny raz, kolejny <laughs> sezon z rzędu wszyscy grzmią, że ten Manchester United nie będzie miał pieniędzy, że jesteśmy w takim dole finansowym jak nigdy, że w ogóle już żadnej nie ma przyszłości. Sami do tych głosów o tyle się przyłączyliśmy, no, że na naszych odcinkach y, informowaliśmy słuchaczy, podając jakieś doniesienia y, dziennikarzy w tym temacie, no ale wychodzi na to, że kolejny raz naprawdę nie ma co się czym się przejmować. Mamy wciąż wielką markę. Trzeba oddać Sir Jimowi Ratcliffe'owi, że trochę uratował sytuację, również wpłacając pieniądze do klubu. No i wychodzi na to, że y, zasady P S R nam nie straszne. Mógłbyś jakoś przytoczyć te y, doniesienia, nazwijmy to finansowe, które w ostatnich dniach wypłynęły i to też gdzieś ze strony części dziennikarzy, których wiarygodność jest dobra generalnie w sprawach choćby transferowych, no ale jeszcze nie tak dawno temu, kilka miesięcy, też podsycali te informacje o tym, jak to jesteśmy w złej sytuacji finansowej i jakie będą ciężary. No a tutaj wychodzi teraz ich zdaniem, że absolutnie jest wręcz przeciwnie i mamy się bardzo stabilnie.
Tak jest. Wczoraj wyszedł w zasadzie raport The Athletic, taki dosyć szczegółowy i ciekawy artykuł na temat sytuacji transferowej klubów Premier League, sytuacji budżetowej i finansowej klubów Premier League przed letnim okienkiem transferowym, gdzie mogliśmy przeczytać również analizę finansową Manchesteru United i pojawiła się tam bardzo, bardzo ważna wzmianka o tym, iż Sir Jim Ratcliffe wpłacił dwieście trzydzieści siedem milionów funtów do Manchesteru United, co, podnios- co podniosło nasz trzyletni limit strat P S R z piętnastu milionów do stu pięciu milionów funtów. Co to oznacza? Oznacza to na pewno, że te sprzedaże, których tak bardzo potrzebowaliśmy, żeby dokonywać zakupów, już nie są tak ważne, w sensie takim, że przed letnim okienkiem transferowym, przed letnim okienkiem transferowym i przed tym wstrzyknięciem gotówki przed, przez Sir Jima Ratcliffe'a mówiło się o tym, że będzie nam dane przeprowadzić tylko jeden transfer, a kolejne będą już zależne od sprzedaży. Tymczasem mówi się o tym, że w zależności od rozłożenia płatności za transfery, bez sprzedaży można byłoby i może się nam udać zrobić nawet dwa czy trzy transfery, więc jest to niesamowita, nieza-, niesamowita opcja dla nas po tym, co czytaliśmy przez ostatnie miesiące. No i trzeba tu bardzo, ale to bardzo podziękować Sir Jimowi Ratcliffe'owi, że z własnej kieszeni, można powiedzieć, aż tyle pieniędzy wpłacił do budżetu Manchesteru United. No naprawdę otworzyło to przed nami naprawdę wiele, wiele opcji.
No cóż, jesteśmy uratowani i dobrze. Fajnie, że Ineos zaczął, można powiedzieć, w końcu coś dowozić o tyle, że oczywiście można się spierać o to, jak to finalnie poprzednie okienko wypadało, no ale umówmy się, że generalnie yy, opinie wśród kibiców są bardzo raczej krytyczne w stosunku do naszej nowej grupy właścicielskiej, więc i rzeczywiście no, bo można było mieć też sporo słusznych zarzutów co do tych niektórych decyzji, no ale koniec końców, jak widać, przyniosło to efekt w postaci zabezpieczenia faktycznego, zresztą zapowiadanego i przez Sir Jima Ratcliffe'a i przez Omara Berradę, właśnie takiego zabezpieczenia od strony finansowej przed tym okienkiem transferowym i to bez Ligi Mistrzów w przyszłym sezonie. Cóż, wiemy, że trafił już do nas Matheus Cunha. Omówimy go sobie pewnie w dedykowanym epizodzie, trochę nam schodzi, inni nas uprzedzają. <laughs> Widziałem, że Tomasz Ćwiąkała dał taki fajny tytuł, czy Manchester United postawił na właściwego Cunha, pisząc nazwisko tego zawodnika. No dobra, dzisiaj nie o Brazylijczyku, za to o innym piłkarzu na numer dziesięć, którego chyba, z którego ja ewentualnego przyjścia byłbym chyba jeszcze bardziej zacze- z- zadowolony. Mowa oczywiście o Brianie Mbeumo, kolejny piłkarz z obyciem w Premier League. Niesamowita praca bez piłki, to na pewno kibicom powinno się podobać, jeżeli etykę pracy przełoży również na nasz klub. No a także taki bardzo fajny profil gościa, który lubi bez ceregieli po prostu wziąć piłkę, podjechać z nią, strzela bramki regularnie. No, naprawdę byłbym zadowolony, gdyby trafił do nas Bryan Mbeumo. A mówi, mówią o tym już poważnie dziennikarze, co warto zaznaczyć. Pierwszy chyba napisał o tym z poważniejszych źródeł Dawid Ornstein, informując o tym, że Kameruńczyk chce do nas przyjść. Odrzucił inne projekty, tam w grze było chyba przede wszystkim Newcastle, ale powiedzmy też zainteresowane, in, zainteresowane były inne, inne drużyny, no ale zawodnik jasno zadeklarował, że chce przejść do nas i kluby aktualnie rozmawiają między sobą. Co prawda pierwsza oferta odrzucona, no ale myślę, że jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to skrzydłowy Brentfordu trafi na Old Trafford i chyba się cieszymy, Patryku.
Oczywiście też słuchacze, którzy, którzy są z nami już troszkę dłuższy czas, powinni pamiętać o tym, że wymienialiśmy Briana Mbeumo z Olkiem przy, przy poprzednich oknach transferowych, razem w rzędzie z chociażby Michaelem Olise, więc zawsze miał u nas ten, ten taki certyfikat kocika popularnego w redakcji. No ja bym zdecydowanie bardziej był, był zadowolony transferem Kameruńczyka niż transferem Cunhi, żeby też nikt mnie nie zrozumiał źle. Jestem bardzo zadowolony transferem Brazylijczyka, natomiast Bryan Mbeumo to jest zawodnik, którego zawsze chciałem w United i, i który bardzo mi się podoba, patrząc na jego grę. Kwota też ma być niższa niż, niż za Mateusza Cunhę, mimo że Brentford chciało za niego na początku siedemdziesiąt milionów euro, to my zaczęliśmy z tego, co, z tego, co, co pamiętam, doniesienia od czterdziestu pięciu plus dziesięć milionów. Ja przepraszam w ogóle, bo może być słychać w tle samochody, ale no, mieszkam przy głównej ulicy, a jest bardzo gorąco. Ym, tak, także czterdzieści pięć plus dziesięć była pierwsza nasza oferta, odrzucona przez Brentford bodajże przedwczoraj, natomiast pracujemy już nad drugą ofertą, która ma przekraczać z tymi bonusami delikatnie to sześćdziesiąt milionów i oczekuje się, że zostanie ona zaakceptowana. Fabrizio Romano też podał dzisiaj, że Bryan Mbeumo nie chce słyszeć o żadnych innych klubach, że wybrał United i też powiedział to zarządowi Brentford, który nie zamierza mu tego ruchu jakoś bardzo blokować, bo, bo szanują tego zawodnika. No na pewno byłby to świetny transfer, transfer bardzo uniwersalny, bo mógłby grać i na dziesiątce, i, i na dziewiątce, a nawet czasami u, u Thomasa Franka, kiedy grali trójką z tyłu, grał na wahadle, więc tych opcji daje dużo. No i ta prawa strona Mbeumo i Amad byłaby cudowna chyba do oglądania. Tak, jestem bardzo za tym transferem i mam nadzieję, że w, w, na, w kolejnych dniach go po prostu sfinalizujemy.
Też jestem, żebyśmy się dobrze zrozumieli, zadowolony z transferu Mateusa Cunhi. Może troszeczkę zachowuję taki umiarkowany optymizm w jego przypadku, bo jednak, o czym pewnie sobie kiedyś porozmawiamy, tamtych ewentualnych znaków zapytania czy małych red flagów będzie w mojej opinii więcej niż jest przy Mbeumo. No a poza tym po prostu też więcej oglądałem i Brentfordu, więc no, naprawdę dużo mam sympatii do Briana Mbeumo i będę bardzo się cieszył, jeżeli założy koszulkę z diabełkiem na piersi.
Zdecydowanie.
Wspominasz o tym, że jest piłkarzem wszechstronnym. No, ja myślę, że też fajnie, że to, to fajne jest też to, o czym pisał Laurie Whitwell, a mianowicie, że klub kupuje piłkarzy, oczywiście, których Ruben Amorim będzie mógł wykorzystywać w swojej formacji, ale jednak, którzy będą sobie w razie czego w stanie poradzić też w innych systemach, co w, no, to jest po prostu dobre takie ewentualne zabezpieczenie się, gdyby miało coś z Portugalczykiem pójść w przyszłości nie tak. Patryku, wciąż jest temat też napastników. Inter Mediolan interesuje się Rasmusem Hojlundem. Generalnie tak jak kiedyś przewidywaliśmy, że mimo wszystko na Duńczyka we Włoszech znajdą się prawdopodobnie chętni. Oczywiście nie wiemy, czy to się zmaterializuje, no ale poważniej, piłka, po, poważni dziennikarze piszą o, o, o tym, że dla naszego młodego napastnika ten kierunek jest realny. Cóż, jesteś w stanie przytoczyć jakieś takie ostatnie doniesienia? Czy, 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 czy jest blisko tego ewentualnego odejścia, czy to na razie są właśnie takie pogłoski?
Na pewno wczoraj, z tego co czytałem, było info, że Inter przede wszystkim szuka nowego trenera, tak? Bo Simone Inzaghi zmienił klub, poszedł do Al-Hilal i trenerem Interu Mediolan miał zostać Chivu, który ma być wielkim fanem Hojlunda. I faktycznie Fabrizio Romano dzisiaj powiedział słynne here we go. Chivu został trenerem Interu Mediolan, a więc na pewno szanse Rasmusa Hojlunda na transfer do Interu rosną. Matte Moretto, czyli myślę, że dosyć rzetelny dziennikarz, który zajmuje się głównie rynkami hiszpańskim i włoskim, Potwierdził, że Rasmus Højlund jest na szczycie listy Interu Mediolan, jeśli chodzi o pozycję napastnika, a Manchester United wycenia go na czterdzieści milionów funtów, na co Inter Mediolan, tak powiedział Matte Moretto, najprawdopodobniej jest w stanie przystać. Także nie wiem, co sądzić o cenie. Z jednej strony myślę, że jest to dosyć cena wysoka, patrząc na występy Rasmusa Højlunda w United, a z drugiej strony patrząc jednak na to, ile na niego wydaliśmy i też, że jest młody yy, i we Włoszech sobie w miarę radził, jest to cenia, cena, myślę, średnia. Natomiast chyba nie ma co wybrzydzać, po prostu musimy yy, jakoś się Rasmusa Højlunda, brzydko mówiąc, pozbyć, bo no bo po prostu nie ma tutaj przyszłości, myślę, Duńczyk, nawet jeśli cały zespół by lepiej funkcjonował, to on, myślę, że psychicznie jest po prostu na Old Trafford spalony, bardzo niepewny, co zresztą mówiliśmy na poprzednich podcastach, a też nasza, przydałaby się nam nowa dziewiątka i ewentualnie mógłby ją zmieniać wtedy Josh Zirkzee.
No tak, tutaj jesteśmy wciąż łączeni z Gyökeresem, który w sumie, tak patrząc jak gorącym jest nazwiskiem, to jakoś nie widać ustawiających się w kolejce chętnych. Gdzieś choćby Arsenal szuka innych opcji, inne kluby, które mają na celowniku sprowadzenie napastnika. No, na razie te plotki nie są intensywne, ale no, trzeba przyznać, że wymieniany jest wciąż Szwed w naszym kontekście, jest taka szansa. Podobnie jak wrócił, chyba tak można powiedzieć, temat Wiktora Osimhena. Wiemy, że Liam Delap już oficjalnie został zaprezentowany w Chelsea. No i gdzieś chyba też znowu Laurie Whitwell, albo to był Fabrizio, ale wydaje mi się, że raczej dziennikarz The Athletic, no, poinformował o tym, że w związku właśnie z brakiem transferu Delapa, powiedzmy te, ewentualny transfer Nigeryjczyka gdzieś wrócił do rozważań w naszym klubie. Cóż, no podpiszesz się pewnie pod tym, że z tej dwójki wolelibyśmy Gyökeresza.
Oj tak, wolelibyśmy Wiktora Gyökeresza, mówiąc, myślę, i o umiejętnościach, i patrząc też na aspekty finansowe, no bo skoro Al Hilal nie było w stanie sprostać wymaganiom, trans-, wymaganiom finansowym Nigeryjczyka, to jakim cudem my byśmy <laughs> mogli, skoro Katarczycy tego nie zrobili. A jak wiemy, też Ineos zwraca uwagę, żeby te, tych tygodniówek nie dawać jednak jakichś bardzo wysokich zawodnikom. Także zdecydowanie obiema rękoma podpisuję się pod tym, że wolimy Wiktora Gyökeresza aniżeli Wiktora Osimhena. Natomiast faktycznie dwóch Wiktorów jest aktualnie wymienianych jako tych napastników, których United ma na oku.
No i jest też Jean-Philippe Mateta, ale to raczej z takich źródeł gorszych. No jestem bardzo, bardzo ciekawy, jak się to potoczy, bo myślę, że dziewiątka to jest taki transfer, którego Ruben Amorim chce dokonać priorytetowo, przynajmniej można tak było wyczytać z newsów niektórych dziennikarzy, więc no zobaczymy, zobaczymy. Troszeczkę mam, nie wiem, Olku, co ty o tym uważasz, ale troszeczkę jest to, nie wiem, dziwne, że żaden klub nie idzie po Wiktora Gyökeresa. Arsenal po Ben- Benjamina Szeszko, yy, Chelsea Delapa bierze. Takie troszeczkę to dziwne, nie sądzisz, że, że po prostu taki snajper, yy, tyle bramek w tym sezonie, a jakich, żaden jakiś wielki klub po niego yy, nie idzie.
Wiesz co, było w historii kilku takich piłkarzy, w, no, w historii piłki to pewnie i wielu, którzy wydawali się bardzo e, okazją, no, wydawali się super opcją, nie? Czy no, zostańmy w realiach Premier League, czy to do gry w większych y, klubach, czy też nie, a jakoś właśnie te duże kluby ich je omijały. Nie wiem, co jest powodem akurat tej konkretnej sytuacji. Być może faktycznie Szwed chce trafić na Old Trafford i współpracować ze swoim byłym trenerem Rubenem Amorimem. Zobaczymy, jak to będzie. Wiemy, że realia napastników, którzy dobrze wyglądali w lidze portugalskiej, a później zmieniają otoczenie, bywają różne i, i to nie jest tak, że zawsze te gole tak łatwo sobie przenieść na wyższy poziom rozgrywkowy, no ale na pewno wielkim atutem Szweda jest to, że on tych goli strzela o wiele więcej niż i zawodnicy, którzy w przeszłości zrobili taki transfer, więc powiedzmy, może to jest jakaś ewentualne zabezpieczenie, że wiesz, nawet jak wszyscy schodzą z poziomem, no to on ma tak wysoki, yy, tak wysoką liczbę goli strzelił, że nawet jak spadnie drastycznie, to i tak <laughs> będzie, będzie tego yy, ewentualnych trafień całkiem sporo. To oczywiście tak pół żartem, pół serio.
Tak.
Zobaczymy. Na pewno widać, że Ruben Amorim chce o, przebudować ofensywę. Cunha, Mbeumo i ewentualny nowy napastnik, no to będą konkretne wzmocnienia w mojej ocenie od formacji ofensywnej i generalnie zespołu będzie można już coś wymagać, szczególnie, że myślę, że nie skończy się tylko na takich trzech ewentualnych nazwiskach i, i, i tych wzmocnień będzie więcej o, o, o dwa, czy może trzy. Zobaczymy, jak też pójdą nam.
Słuchaj, Olku, Napoli jak miało sezon bez europejskich pucharów, to wygrało mistrza, nie?
No słuchaj, Ruben, Ruben Amorim, Ruben Amorim powoływał się na przykład Chelsea, Na przykład Leicester, które prawie spadło z ligi i później wygrało mistrzostwo, także <laughs> wiadomo, że nie pójdziemy tym kierunkiem, pomarzyć zawsze można, ale dobrze, że będziemy mierzyć, no nie będziemy, to będzie standardowym naszym problemem pewnie <laughs> jako kibiców będzie to, że nie będziemy mierzyć wysoko, ale fajnie, że trener tak, wiadomo, z przymrużeniem oka, ale stawia tą poprzeczkę wysoko. O to chodzi, jeżeli będą konkretne wzmocnienia i wydamy dużo kasy, no to akurat znacie nas jako nasi słuchacze. My te oczekiwania zazwyczaj mamy dość duże, bo lubimy traktować się serio. Wspominałeś już dwa razy o Al-Hilal, a chyba może nawet od tego powinien, powinniśmy zacząć, że Bruno jednak zostaje w naszym klubie. Rozważał poważnie ofertę arabskiego klubu. Zadecydował wspólnie z rodziną, że nie będzie przeprowadzki. No i cóż, w wypowiedzi takiej, to było chyba na konferencji gdzieś przed meczem Portugalii, wspomniał o, o tym, że rozmawiał i z Rubenem Amorimem, i z klubem samym w sobie, no i, i tutaj widać, że no, zarówno właśnie menedżer, jak i klub chcieli jego pozostania. Cóż, my się cieszymy, prawda, Patryku? Jeszcze lepiej, jeżeli mamy mieć i Cunhę, i Mbeumo, i gdzieś za ich plecami Bruno i nowego napastnika, no to już całe zmartwienie w rękach Rubena Amorima, żeby to sensownie poustawiać, bo na papierze to będą mocne opcje.
Oj, bardzo się cieszymy, bardzo się cieszymy, że Bruno zostaje. Nagraliśmy odcinek, w którym martwiliśmy się, że, że ucieknie gdzieś do tej Arabii i wcale byśmy źli na niego nie byli, bo pieniądze miał zaoferowane ogromne, natomiast zdecydował, że zostaje. Też ro- kluczową rolę, tak jak mówisz, odegrał tu nasz zarząd i Ruben Amorim, którzy chcieli, aby został, a sam Bruno w zasadzie yy, zastosował się do tych słów, który, które gdzieś tam wypowiadał w wywiadach w przeszłości, że jeśli yy, będzie potrzebny yy, Manchesterowi United, yy, to zostanie, a jeśli stwierdzi klub, że już potrzebny nie jest, to wtedy nie będzie miejsca zajmował i, i bardzo nas to cieszy, bo naprawdę odrzucić takie pieniądze, żeby zostać w Manchesterze United, a wiemy gdzie jesteśmy <laughs> teraz jako klub, to jest naprawdę, naprawdę wyczyn godny postawienia jakiegoś pomnika, bo to podchodzi chyba pod masochizm jakiś po prostu Bruno Fernandesza. Natomiast tak, bardzo Ci, Bruno, dziękujemy, wiemy, że słuchasz, dziękujemy Ci, że zostałeś i też dziękujemy żonie Bruna Fernandesza, która podobno odegra- odegrała też kluczową rolę w tym pozostaniu, bo yy, rodzina stwierdziła, że nie chce zmieniać miejsca zamieszkania. Także bardzo dziękujemy Państwu Fernandes, jesteśmy bardzo szczęśliwi.
W wypowiedzi Portugalczyka dało się wy-, wyczuć taki ewentualny uśmiech do innych klubów w Europie, bo <laughs> mówił on o tej potrzebie, że nadal ma tej głód i wolę walki o najwyższe cele i tak dalej. A nasza sytuacja, przynajmniej z tego zeszłego sezonu i jeszcze poprzedniego, no nie jesteśmy w tej sytuacji, ale też fajnie wytłumaczył, dlaczego właśnie odrzucił tą ofertę ze względu na nasze środowisko. Oczywiście dziękujemy całej rodzinie. Myślę, Patryku, że możemy sobie powoli na dziś kończyć. To pozycja napastnika, Bryan Mbeumo, fi- klubowe finanse to są chyba te aktualnie najgłośniejsze informacje.
Jeszcze jedną rzecz bym, Olku, dodał.
Cały czas, tak?
Najświeższą w zasadzie, która dzisiaj się pojawiła, mianowicie za trzeci kwartał finanse United mamy plus siedemnaście przecinek cztery procent przychodu, dwadzieścia milionów funtów oszczędności na pensjach i e, coraz więcej e, przychodów, także gdzieś gospodarczo Manchester United się ratuje, e, a też mówiliśmy kiedyś chyba o tym, że w końcu, w końcu te takie oszczędzanie zarządu skutki przyniesie, więc chyba widzimy e, te skutki. Tak tylko chciałem przytoczyć, bo myślę, że jest to też informacja, która e, niektórych, e, niektórych naszych słuchaczy może po prostu za, zainteresować, że, że jednak jakieś tam skutki tych działań widać.
No, jeszcze też przytoczyłbym dwie plotki, które się tak powielają, bez na razie jakiejś intensyfikacji ruchów, czyli jeżeli odejdzie Andre Onana lub Altay Bayindir, to ruszymy po nowego bramkarza. I podobnie już któryś raz czytam o tym, że Ruben Amorim chce pomocnika środkowego, który będzie wybiegany, waleczny, cokolwiek to...
Baleba, baleba.
Jak... Baleba, fajny kocik. O, obawiam się, że Brighton chciałoby sto milionów, jak za Caicedo, ale cóż, no wciąż, wciąż takie informacje spływają, bez konkretnych nazwisk na razie. Mówiło się tylko o Edersonie z Atalanty na ten środek pomocy, ale to było już jakiś czas temu. Zobac- pożyjemy, zobaczymy. Dziękujemy za dziś, pozdrawiamy nieobecnego Macieja i słyszymy się pewnie w kolejnym odcinku tej serii, kiedy nagromadzą się kolejne plotki transferowe. Też w planach wciąż mamy nagranie drugiego odcinka podsumowującego sezon, w którym omówimy trenerów, no i musimy w końcu siąść i wyrazić nasze zdanie i przemyślenia dotyczące transferu Mateusa Cunhi, także te materiały pewnie w najbliższej przyszłości na naszym kanale. Dzięki, do usłyszenia.
Również Ci bardzo dziękuję, Olku, dziękuję wszystkim za odsłuchanie tego odcinka i na koniec dla wytrwałych taki jeszcze fun fact. Nawiążę tutaj do Edersona i Bruno. Podobno Al Hilal chce sprowadzić Edersona z Atalanty jako alternatywę dla Bruno Fernandesa, którego nie sprowadzili.
Także zachowanie Bruno może kosztować nas to, że nie sprowadzimy Edersona, ale to nic. Jeszcze raz bardzo dziękuję, zapraszam na nasze social media, gdzie znajdziecie nas pod małpą united voice kropka p l. Zapraszam do zostania naszym patronem, do dyskusji w sekcji komentarzy oraz do naszych kolegów z Twittera RedDevils podłoga kropka p l, gdzie znajdziecie informacje o Manchesterze United po polsku, a teraz myślę, że jest to taki okres, gdzie tych informacji pojawia się bardzo dużo, także jeśli chcecie być na bieżąco, serdecznie do naszych kumpli zapraszamy. No i co? Do usłyszenia wszystkim. Trzymajcie się.